A dzisiaj dziamdziaki inaczej.
To nie jest takie proste. Dzień dobry, z tej strony ja, KIZIOR52. Widzowie, dzisiaj robocik. To jest pierwsza informacja, ale to już chyba wiecie po miniaturce, jak również po opisie filmu. Ale dzisiaj, oprócz tego, że gramy robocikiem z takim buildem, no to mamy coś dla was zupełnie nowego. Mój przyjaciel, dobry widz, Desiu, który powiedział, że zmontuje dla mnie ten film. No, zmontuje dla mnie po prostu ten film, więc ten wyjątkowy, specjalny odcinek będzie zmontowany w całości, chyba przez niego. Zważywszy na to, że ja w tym momencie, gdy to nagrywam, jest czwartek, piątek wyjeżdżam, no nie mam jakby jak zmontować filmu, a grafik jest napięty, no to Deszu postanowił podjąć tego zadania. Jak mu się to uda, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie już więcej Dubstep Edition, a my bez zbędnego cerekielowania i gadania idziemy na mecz! Righty tighty boy! Bagnisko! Dobra, sprawdźmy, jak się z tym gra w ogóle, co się z tym robi. Cyk, cyk, a. O! Kurwa. Kurde, z celnością to tak średnio.
UAV online.
A. I się kontrolem wbija, dobra.
Bo instrukcje wyświetlane na ekranie są nieczytelne.
Dobra, czyli tak się przeskakuje między tymi, dobra.
Tak, tak się przeskakuje między tymi.
To ogarniam. Dobra, i gonimy. Na pewno jest tu gdzieś jakiś gentleman. Tylko gdzie jest?
Hello there.
Dodaj! Oh, baby! The hecik! Ciekawe, czy będzie mi się tak fajnie grało jak ostatnim killerem, bo fajnie się grało, nie powiem.
UAV online.
O. O, czyli tu, dobra.
Trafiłem ją? Trafiłem ją, dobra. O, Lifa ma!
I broke your stupid crap, moron!
O nie! Zniszczyli mnie EMP! Dobra, dostała hiciora. Ale... Nie no, trzeba się nauczyć sterowania. O, wyłączyli mi kamerę, dobra. Naprawdę, sterowanie jest naprawdę znaczy, trzeba ogarnąć, bo ciężko mi jest po prostu to wszystko, że tak powiem, tak jak powinno być zrobić, nie? Nie wiem, co ja gadam.
Nie martw się, Kizior, my też nie.
Za dużo myślenia. Kolejna laska, co Lifa ma. Ha! Nopi, dopi, you little fucking stopi. Pokazałem swojego bambuzla, ale nie powinienem tego robić.
Wait a minute.
Pokazałem swojego bambuzla, ale nie powinienem tego robić.
No to się zdecyduj w końcu. Pokazałeś czy nie pokazałeś?
Aha, czyli tak się zdejmuje te. Tak się zdejmuje zepsute tentegesy. Dobra. I podchodzimy tu.
You choo choo choose me?
Dobra, czyli już ogarnąłem mniej więcej, jak to działa.
Yo, what's up, dude?
Aha. O! Wypuść mnie. Jej jeszcze nikt nie zdjął. No totalnie nie wiem, co się dzieje, za dużo się dzieje. Spacją się wychodzi z tego, dobra, to trzeba zapamiętać.
A! Gacia, wyłaź!
What the fuck was that damage, my guy? Oh!
Dobra. Gituwa pamięciowa. Oczywiście wyłączyli mi kamerkę. Tam też. Ale tutaj ktoś przybiegł. Tu robicie. Dobra, jest trafiona, okej. To nie kolejną. Dobra, lift spalony. Kajona pobiegła. Okej. Dobra. Dobra, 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 namierzone. O. Elegancki tepeczek, elegancki tepeczek. Uwaga, tepuję tam! Gdzie oni są? Czemu oni mi znikają? Dobra, trafiłem go. Ale ciężko jest ogarnąć, widzowie, na początek, wiecie? Nie śmiejcie się ze mnie, okok. Bo naprawdę ciężko jest na początek ogarnąć, czym się tepuje, jak się tepuje i tak dalej. Tu trzeba cały czas walić tymi pierdziochami swoimi, a to nie jest takie proste. Aha. Kaj ty biegniesz, stary. Dobra. Wow! Jak go to złapało?
Wait, what?
Co ty robisz? Przyjacielu drogi! <laughs> Lepiej kup sobie pierogi. Nie powinieneś tego robić. Powinieneś użyć trochę tego monitora. Dobra. I myk! Dobra, dobra. Ogarniam.
Pomalutku ogarniam, guys. Bardzo pomalutku, ale przynajmniej już znam mniej więcej zasadę, jak to działa, co trzeba zrobić, żeby, wiecie, Survivora sobie kliknąć.
No także tego. Pewnie nie uwierzycie, ale Kizior potem zakurwił Rambo i wszystkich powiesił.
Niestety, nie udało się zrobić żadnego killa, ale to dlatego, że totalnie nie wiedziałem, co się dzieje na początku gry. Myślę, że druga gierka pójdzie dużo lepiej. No i fajnie, fajnie, podoba mi się. Trzeba trochę pomyśleć, trochę poskilować palce, zrobić gigagalaktyczną... Nie powiem co. No i zobaczymy, jak pójdzie next gierka.
Zdecydowanie odradzam Państwu oglądanie tego beznadziejnego filmu.